Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Coolphone, witam was wprost z Fruszkowegas, <laughs> czyli z pięknego, świecącego fruszkowego zamku. Tak jak już widzicie, wszystko jest dokończone. No dobra, prawie wszystko, no, ale dachy są porobione. Część tych dachów powstała na live, co zresztą mieliście okazję widzieć w piątek? W piątek chyba, tak. No, no i troszkę dokończyłem jeszcze poza live'em, bo mi brakło materiałów. Yy, ale jakby ktoś nie był na live'ie, to mam dla was taki mały skrót, jak to wszystko powstawało. Yy, te świecące bloki tutaj yy, z tyłu, yy, które widzicie, to jest, to jest zaleta tych shaderów właśnie, Zeusów P D G I, gdzie glowstone sobie, boże nie glowstone, yy, lapis lazuli w bloku sobie po prostu bardzo ładnie świeci. I stwierdziłem, że wykorzystam to yy, do budowy fruszkowego zamku. No a teraz zobaczcie, szybki skrót, jak to wszystko powstało.
No i prawda, że to się pięknie prezentuje. Hihi. Do tego w środku też mam taki sam piękny efekt świecący. Tutaj już jest niezależnie od e, pory dnia, bo w tej chwili jest dzionek, <laughs> a tu mi świeci. Tak, to są właściwości tego właśnie glowstone'u na mm, tych shaderkach. On tak, może nie glow, co ja z tym glowstone'em mam? E, lapis lazuli. E, redstone również podobnie świeci. Zastanawiam się, czego nie wykorzystam jeszcze może w jakimś stopniu na tych wieżyczkach. Mm, jako taki efekt dodatkowy, ale to zobaczę. E, pozostało mi trochę tutaj jeszcze to wszystko pooświetlać, e, gdyż ponieważ brakło mi żelaza, po prostu brakło mi żelaza, tak? I to, to miałem go takie zapasy, ale tak, sporo poszło mi na, e, sporo mi poszło żelaza na ten, na beacon. No i, no i niestety, niestety tak wyszło, że, że, że tutaj mi zabrakło, bo jednak żelaza potrzebuję na te kraty tutaj, jak i na same latarnie. No ale na kopię to sobie to pooświetlam. I tak główny budynek, się główny budynek, no w sumie, no można powiedzieć, że tak, cały główny budynek i dołem jest oświetlony i, i tutaj górna, czy... <gasps> Pół serca. Ja to się może ubiorę. <laughs> Zazwyczaj to się kończyły takie upadki utratą połowy serca, a nie, że zostawało pół serca. No, e, także, tak jak mówię, do, zbieram żelaza, to pooświetlam. Zdaje się, że tam chyba jedną wieżę miałem już nawet oświetloną. Eee, bo tam widzieliście prawdopodobnie na timelapsie przy tej wieży. E, tutaj jeszcze był taki kobel, bo specjalnie go zostawiłem właśnie pod kątem już oświetlenia i ta wieża już jest tutaj oświetlona, jeszcze zostało górę jakoś. E, dach oświetlić, żeby się mi tam moby nie respiły. No ale powiem wam tak, no zaczyna ten zamek wyglądać naprawdę fajnie. Przyznam, że lepiej wygląda niż planowałem. <laughs> Także jestem bardzo mocno zadowolony z tego efektu. Także teraz zostało tylko zrobić pomieszczenia w środku, podziemia, wieże w środku. Ja luzik to do końca sezonu skończę. <laughs> Taką mam nadzieję. A tutaj takie jeszcze macie na sam koniec dla wytrwałych. Takie małe easter eggi. Tak, tak kończą ci, którzy y, bez zapowiedzi przychodzą do Fruszek. A za wszystkim stoi Bliatman! <laughs> Także strzeżcie się, Bliatman czuwa nad Fruszkami. To jest nasz sojusznik. Proszę, nie jest taki ładny, różowy jak Fruszki, ale czuwa, czuwa. Dobra, słuchajcie. Odcinek może trochę krótki. W sumie większość widzieliście na live'ie. Ale co tam, obiecałem, że wam pokażę timelapsa z całości. Obiecałem, na live'ie obiecałem, więc jest i timelapse. Tak, w końcu sobie yy, zainstalowałem replay moda, także spodziewajcie się, że w przyszłych projektach, w przyszłych budowach yy, również yy, te timelapsy się będą pojawiać. O, to tutaj było. Uh. No, że również te timelapsy się będą pojawiać. Oczywiście całość budynku, jeśli bym chciał zrobić timelapsem, no nie. <laughs> No nie, no teoretycznie mógłbym to jakoś z kilkunastu części składać. Mm, też trwało to bardzo długo. Samo, sam ten dach tutaj y, budowałem około dwie godziny i również te cztery wieże coś poza dwie godziny? A już nie mówię o zdobywaniu materiałów na to. No a tutaj jest zdecydowanie dużo więcej y, materiałów poszło. Także no, byłoby co obrabiać potem yy, w replay modzie, no byłoby. Zamęczyłbym się. Dobra, to by było na tyle, bo się znowu rozgadam niepotrzebnie. Tyle, na tyle w tym odcinku. Yy, następne odcinki, dobra, zaryzykuję.
Następne odcinki co będzie? Nie wiem jeszcze sam. <laughs> Tam widzicie w, w tle tak daleko mała farma żółwi. E, jakby ktoś pytał, to tam tak się ładnie świeci. E, dobra, a ja wam dziękuję tymczasem serdecznie za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Mimo że solowy odcinek, no może w końcu ta młoteczka wróci, ja wiem, że tęsknicie za nią, nie? <laughs> Albo w końcu mi Torka nagonię do, do nagrywania, bo on normalnie coś się leniwy strasznie zrobił. Także no, dzięki i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!